Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj robimy opening tego Festive Lucky Blocka. Przed chwilą był właśnie event zimowy z laskami, więc zebrałem kilka, bo miałem 170, zebrałem resztę, aby właśnie zdobyć tego Lucky Bloczka. No i zróbmy taki, można powiedzieć, zakład. Jeśli trafię dwie, którą z tych dwóch najlepszych rzeczy w tym Lucky Blocku, czyli już wam pokazuję, nie to, La Ginger Sekolach albo Rainito, to musicie zostawić lajka, ale jeśli trafię cokolwiek innego oprócz tych dwóch, to musicie zostawić subika na tym kanale. Więc cóż, przekonajmy się. Otwieram go, ja nie patrzę. Coś wyleciało. Kurde, Christmas Mamat. To znaczy, że musicie zostawić subika na tym kanale, widzowie. Taki był zakład, widzowie, więc musicie zostawić subika. O nie to. Bo trafiliśmy najgorszą rzecz w tym Lucky Blocku, no jak zawsze, no. Takie niestety jest moje szczęście. Nic z tych Lucky Blocków nie trafiam. No ale dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!